Czy Ty też lubisz, żeby makijaż był prosty i szybki? Ja też bardzo lubię, dlatego dzisiaj zróbmy sobie ten makijaż krok po kroku razem. Zapraszam. Jeżeli czujesz, że to jest odpowiedź na Twoje potrzeby, jeżeli chodzi o makijaż, to zapraszam, napisz do mnie na priv albo zostaw komentarz makijaż, wyślę Ci info, jakie produkty dzisiaj użyłam. Wszystkie, które użyłam, możesz kupić u mnie. Od 7 lat współpracuję z marką Mary Kay, dobieram, doradzam i sprzedaję te produkty.